Jedziemy na święta 2024. Jedziemy na razie w kierunku Alicante. A jeszcze chcemy tutaj zatankować. Jeszcze może butlę z gazem też dotankuję. No jeszcze na Francję trzeba nakleić te naklejki. No tanio nie jest. 2,45 za malutką wodę. W tym roku również będziemy oszczędzać. Nie jedziemy płatnymi autostradami we Francji. Więc zatrzymaliśmy się z aplikacji Park4Night. Standardowo trzeba skasować przebieg. Kasujemy. I B też skasujemy. Na liczniku 31 252 mile, 8:13, ruszamy. Cześć, witajcie na kanale Camper Go.
Cześć!
Rozpoczynamy nową serię. Jedziemy na święta 2024. Wyruszamy na południe, zmieniamy nasze plany i prawdopodobnie ruszamy na Hiszpanię. Także zapraszamy na nową serię i widzimy się na trasie. A tak na poważnie to wiemy już, gdzie jedziemy, znaczy znamy kierunek, bo zmieniliśmy plany. Już nie jedziemy do Włoch ze względu na tą pogodę, jest tam zimno. Czasami jakieś tam opady śniegu nawet widzieliśmy, więc rezygnujemy z Włoch. Włochy zostawiamy na jakieś letnie wakacje, na jakiś letni czas, a my uderzamy na Hiszpanię. Także wyjeżdżamy z Anglii, jest 9 godzina, wyjechaliśmy około, tak jak wam pokazywałem wcześniej, po 8. Jak na razie deszczowo, tak się to przedstawia. Mam nadzieję, że będzie lepsza pogoda, no na pewno będzie. Jedziemy na razie w kierunku Alicante i tam będziemy się zastanawiali, co dalej robimy. No i już pomału zbliżamy się do Londynu, na obwodnicę Londynu M25. Na razie jesteśmy w miejscowości Reading. Na 12:40 będziemy u celu. Jak na razie żadnych koreczków nie ma. Słońce czasami wychodzi, deszcz przestał padać, także jedziemy. No właśnie wjechaliśmy na obwodnicę M25, obwodnica Londynu. Tak fajnie szło, ale już jakieś na nawigacji widzę koreczki wskoczyły. 6 minut 30 sekund korka. Nie ma jeszcze tragedii. Myślę, że tak, no nie powinno być. Powinniśmy jeszcze przelecieć, bo jest 10:38. No tak pewnie po 12 się zacznie już kotłować. Wczoraj w radiu mówili, że no dzisiaj w Anglii będzie najbardziej taki tłoczny dzień na drogach, także chcieliśmy w miarę szybko tu stąd ten Londyn chociaż przejechać, bo tam dalej już powinno być dobrze. Droga na obwodnicy Londynu nie za ciekawa, takie płyty, zawsze tak wali, jakby się pociągiem jechało.
Ale 5 minut 10 sekund niby ten korek będzie trwał. Jakoś na razie się wszystko toczy, więc mamy nadzieję, że szybko pójdzie. Aczkolwiek czasu mamy jeszcze sporo, bo na miejscu według planu, według nawigacji będziemy 12:43, a prom mamy 15:05 chyba z tego co pamiętam. No i koreczek za nami, do celu godzina 40. Będziemy szukali zaraz jeszcze jakiegoś miejsca, żeby się zatrzymać, bo jest godzina 11. A jeszcze nie stawaliśmy od samego rana, no żeby pies tam się załatwił. No i będziemy jechali zaraz na prom, tylko że jeszcze trzeba się zatankować gdzieś tam przed Dover. Ale to już na spokojnie. No i M25 za nami, wjeżdżamy na M26. 12:43, taki mamy planowany czas dojazdu. Korków żadnych nie widać na horyzoncie. Stanęliśmy na takim serwisie tutaj tak godzinkę przed portem. Tylko problem jest teraz taki, że z tego serwisu nie można zjechać z powrotem na M26, trzeba się cofnąć jeden zjazd, no ale trudno. Ja idę, wyjdę z Tomim, przy okazji coś przekąsimy. Jak tam się jedzie?
Uuu, dobrze, rano wstało się od 4:00, spakowało się i
Ja od 5. Kaja idzie do Maka po coś. A my zjemy chyba sałatkę, tak?
tak.
Wielowarzywną.
Sałatka wielowarzywna.
Z wędlinką, także zabieramy się za jedzenie.
Do zobaczenia!
Ja idę z psem. Taki był czysty kamperek przyszykowany do sprzedaży. Kto by pomyślał, że będziemy nim jeszcze jechać. Jak tam? Tomi? Siku? Masz tego. Nie.
No.
O, w końcu wolność, co? Chodź, chodź na trawę. Takie to jedzonko w trasie. Przedświąteczna sałatka. Tomi właśnie się już, można powiedzieć, załatwił. Trochę w błoto wlazł, trzeba było go wycierać. No ale takie uroki niestety podróży z psem. A na deserek upieczony świeżo w nocy serniczek. Pojedzone, ruszamy, bo godzinka została do celu. 13:30 widzę na nawigacji i dotrzemy na prom. Także myślę, że pewnie się załapiemy akurat na ten nasz, już na wcześniejszy nas nie będą brali.
Akurat.
No jesteśmy w Dover. 13:40 będziemy na promie, ale jeszcze chcemy, znaczy w porcie, a jeszcze chcemy tutaj zatankować, jeszcze może butlę z gazem też dotankuję. No i jedziemy, bo już tak jesteśmy praktycznie w sam raz, na styk.
No jeszcze na Francję trzeba nakleić te naklejki. Ja mam na magnes, także przyczepiam.
Uważaj, bo tam dziecko siedzi.
O, dobra, trzyma się. Mam nadzieję, że nie odpadnie. Tak sobie stoimy. Pozwolili nam wjechać trochę wcześniej, byliśmy nawet nieprzygotowani. To mi zostaje w środku, a my idziemy na prom. Jeszcze sporo miejsc tutaj jest na górze, bo jesteśmy na górnym pokładzie. Tutaj widać obok już statek odpływa, DFDS. My płyniemy P&O. Siedzimy sobie tu półtorej godzinki i będziemy we Francji. Godzina nam się przesunie. Będziemy mieli zamiast 16:30, będziemy 17:30 mieli, także godzina nam ucieknie.
Ale jest troszkę ludzi, prawda?
No jest, ale tu wjechaliśmy wcześniej i dopiero teraz będą tak naprawdę jeszcze cały czas dojeżdżać ludzie.
Prawie za 15.
Bo jeszcze, tak, bo jeszcze jest to dużo czasu. W tym roku również będziemy oszczędzać, nie jedziemy płatnymi autostradami we Francji. Mniej więcej tak będziemy jechać. Z Calais jedziemy przez miasto Rouen, Le Mans, Poitiers, do Bordeaux. No i tutaj przekraczamy granicę z Hiszpanią. I dalej już Saragossa w stronę Alicante. Jest z Calais, z portu we Francji, gdzie dopłyniemy 1767 km dokładnie. Korzystając z okazji, że jeszcze mamy dużo czasu, idziemy z Kają zwiedzić ten prom. Zobaczymy, jak on wygląda, a to widzę, że to jest ten nowy. Tutaj się kupuje perfumy, ale jeszcze jest zamknięty, dopiero jak prom ruszy. Tutaj jest food market. Można sobie kupić różne jedzenie. Chodźcie, zobaczymy, jakie są ceny. No tanio nie jest, 2,45 za malutką wodę. No ile ta kosztuje taka pizza? Pizza na promie 14 funtów. No zobaczcie, jaka wielka szalupa ratunkowa. Kawa americano 3,30, 3,65. No i co? Pogodę mamy taką nie za ciekawą, trochę zimno, około 10 stopni, ale na szczęście nie ma jakiegoś wiatru dużego. Tutaj widać wyjazd z promu. O, tam siedzi kapitan, kieruje całym statkiem, a obok jest drugi, DFDS. No i też salon gier. Kaja spróbuje na Pac-Manie zagrać. Wrzucaj. 1 funt.
A, mówię lecimy.
Wybieraj grę. I musisz zebrać wszystkie kropki, żeby nie zjadły cię te duchy. Już teraz otwarty jest tutaj sklep, idę, zobaczymy, jakie są ceny. Alkohole, taka whisky 14,29, oczywiście w funtach. Taki rum 12,49. O, taki Hugo Boss. Ile on kosztuje?
50.
49,95. Tutaj 34,95. Calvin Klein One 34,95. 16:20. Dopływamy. Ciemno się już zrobiło, ale już widać, światła wszędzie świecą. Francja, proszę Państwa. O, jeszcze Kaja się załapała na selfie na promie. Jesteśmy w kamperze. No i zaraz będziemy wyjeżdżać. Widać, że ludzi dużo więcej przyjechało niż jak wychodziliśmy z kampera. Nic nie poradzimy. Tomi jakoś tam zniósł podróż. Na razie ustawiłem Alicante na mojej nawigacji. Zmienimy pojazd. Ustawiłem tak, samochód dostawczy. Samochód dostawczy. Wymiary 7 metrów, 2 szeroki, 3,50 wysoki. Ustawimy sobie 3 tony przednia oś. Niech będzie tak, 4 tylna. Maksymalna prędkość mile 60. O, jeszcze trzeba przestawić na kilometry na godzinę. Dobra, niech sobie znajdzie tą trasę. Ustawiłem też bez opłat. Zmieniam też sobie tutaj jakby jednostki w kamperze. Przełączę na kilometry i na spalanie też zmienimy o litry na 100 km, żeby to miał jakiś większy podgląd. A ustawione było na angielskie jednostki, czyli MPG. No już, bo kamper miał iść przecież na sprzedaż.
Cały czas pada, odkąd wyjechaliśmy z promu, praktycznie non-stop leje. Czasami mocniej, czasami mniej, a my jedziemy sobie takimi drogami lokalnymi przez różne wioski, pola. Także jest fajnie, jakby nie padało, by się fajnie jechało naprawdę, ale co, no dojedziemy do miejscowości Rouen i za Rouen prawdopodobnie będziemy szukać jakiegoś noclegu. Także no tak to wygląda, zobaczcie, może coś będzie widać, nie wiem. Także wyjechaliśmy teraz na autostradę i właśnie jest 100 km do Rouen, już autostradą jest bezpłatna, także lecimy. Więc wjechaliśmy już do miasta Rouen. Teraz musimy się jakoś tak przez to miasto przedostać. Jeżeli chodzi o temperaturę, 8 stopni, spalanie teraz mi wskoczyło na 11,4. No cały czas pada, wieje, więc to spalanie jest takie no, większe. Jak jechaliśmy w Anglii, to było 10,9, prawie 11, no a tutaj już na Francji to troszeczkę podskoczyło. 21:14, dobrze się jedzie jak na razie. No zobaczymy, co będzie się działo dalej. Za miastem Rouen już pomału się będziemy rozglądać za jakimś noclegiem. Więc zatrzymaliśmy się z aplikacji Park4Night w tej miejscowości Nonancourt. Tutaj jest taki parking darmowy. W okresie letnim też jest woda. Także jak na razie to możemy go polecić, chociaż tak jak mówię, no relację zdamy rano. Tak on wygląda. Jest darmowy, więc zobaczymy rano, a my na dzisiaj kończymy, idziemy spać. I także widzimy się jutro.